Cześć kochani, dziś pokażę Wam przepis na przepyszne ciasto ucierane z makiem. Zachęcam do oglądania filmiku. Do misy miksera wlewamy pięć jajek oraz wsypujemy pół szklanki cukru. Całość miksujemy na puszystą masę. Następnie dodajemy sto dwadzieścia pięć gramów serka waniliowego oraz wlewamy delikatną stróżką pół szklanki oleju. Miksujemy wszystko na wolnych obrotach. Do miseczki wsypujemy dwie i pół szklanki mąki, szklanka pojemność dwieście pięćdziesiąt mililitrów oraz wsypujemy łyżeczkę proszku do pieczenia. Całość delikatnie wsypujemy do masy jajecznej. Delikatnie ubijamy na wolnych obrotach. Przygotowane ciasto wykładamy do blaszki o wymiarach dwadzieścia cztery na dziesięć centymetrów. Na ciasto wykładamy czterysta gramów masy makowej. To jest pół puszki.
Przygotowane ciasto pieczemy czterdzieści pięć pięćdziesiąt minut do suchego patyczka. Upieczone ciasto ucierane z makiem posypujemy cukrem pudrem. Jeżeli podobał Wam się przepis, zapraszam do dawania łapek w górę oraz subskrypcję.